Zimny prysznic to rytuał, w którym codziennie hartujesz swój charakter, bo pod tą wodą nie chodzi o temperaturę, chodzi o decyzję. Decyzję, że to ty dziś będziesz panował nad sobą, a nie twoje nastroje. Większość facetów ucieka od zimna, jakby woda miała ich zabić, ale to nie woda ich niszczy, to ich własna słabość, której dają przyzwolenie każdego poranka. Kiedy odkręcasz kurek i czujesz ten pierwszy szok, twoje ciało krzyczy uciekaj, a ty uczysz się mówić zostań. Właśnie wtedy twój układ nerwowy dostaje komunikat. Dowództwo przejęte. Adrenalina rośnie, krew krąży, mózg się budzi, a w tobie odzywa się instynkt prawdziwego wojownika. Jedni zaczynają dzień od kawy i od ucieczki przed niewygodą, a inni od bólu, który zmienia ich w stal. Jedni stoją pod ciepłym strumieniem, myśląc o problemach, drudzy wchodzą w zimno i problemy przestają istnieć. Bo zimny prysznic to nie higiena, to test dominacji nad sobą. Zrób to jutro. Odkręć tylko zimną wodę i nie cofaj się. Oddychaj głęboko i wytrzymaj, aż głowa przestanie protestować, bo właśnie tam, pod tym strumieniem, zaczyna się prawdziwy dzień. Dzień, w którym to ty decydujesz, kim jesteś, a nie twoje słabości. I pamiętaj, albo uciekasz przed zimnem, albo stajesz się ogniem.